Cześć! Witam Cię na moim kanale Budzenie się do siebie. Dziś zapraszam Cię na nasze środowe spotkanie. Takie małe zatrzymanie w tygodniu, które ma pomóc Ci spojrzeć głębiej na siebie i na to, co naprawdę ważne. Dzisiejszym tematem jest sukces. Ale nie taki, który ktoś nam kiedyś zdefiniował, społeczeństwo, rodzina czy szkoła, tylko taki, który naprawdę coś dla Ciebie znaczy. Bo jak często słyszeliśmy, że sukces to dobra praca, pieniądze, dom, rodzina. I jasne, to wszystko może być ważne, ale jeśli w głębi serca czujesz, że to nie jest Twoja droga, to możesz gonić całe życie za czymś, co nigdy nie będzie Twoim marzeniem. Dlatego mam dla Ciebie dzisiaj jedno proste pytanie. Kiedy Ty czujesz się naprawdę szczęśliwa, lekka, spełniona? To mogą być drobiazgi, chwila ciszy przy kawie, spacer z psem, rozmowa z kimś bliskim, poczucie, że zrobiłaś coś tylko dla siebie. I to już jest sukces. Bo sukces nie musi być wielkim osiągnięciem widocznym dla wszystkich. Sukces to coś, co daje ci poczucie, że żyjesz po swojemu. A jeśli chcesz pójść krok dalej, weź kartkę i spróbuj napisać swoją własną definicję sukcesu. Może będzie to zdanie: sukcesem jest dla mnie życie w zgodzie ze sobą. Albo sukces to wolność wyboru. Mogę decydować, co robię z moim czasem. To ćwiczenie daje niesamowitą jasność i pokazuje, że nie musisz się porównywać ani spełniać cudzych oczekiwań. Bo prawda jest taka, że jeśli nie określimy własnej drogi, własnej definicji sukcesu, to zawsze będziemy gonić cudze marzenia. A to prowadzi do frustracji i poczucia pustki. Pamiętam, jak ponad 20 lat temu wyjechałam z Polski za granicę z jedną walizką. Zwyczajnie, jak wiele kobiet czy mężczyzn, za pracą. I tak naprawdę do dziś nie wiem, czy to był mój sukces, czy może moja porażka. Bo z jednej strony odważyłam się na ogromny krok, a z drugiej zostawiłam w Polsce dzieci.
Dziś wiem jedno. To był moment, który mnie ukształtował i pokazał, że sukces nie zawsze wygląda tak, jak w kolorowych magazynach. Dlatego zostawiam Cię dzisiaj z tym pytaniem, co dla Ciebie naprawdę oznacza sukces? Dziękuję Ci, że byłaś dzisiaj tutaj ze mną. Jeśli ten odcinek Cię poruszył, zasubskrybuj mój kanał i podziel się z nim kimś, komu może pomóc. Niech ta refleksja trafi dalej, bo nigdy nie wiemy, komu akurat może otworzyć oczy czy serce. Do usłyszenia w kolejnym odcinku, w kolejną środę na naszym małym rytuale zatrzymania. Twoja Ewa.